Przyszła do mnie dzisiaj paczka z marki Bolo i po prostu jestem zachwycona. Wy nawet sobie nie zdajecie sprawy, jak te materiały są milutkie. Tutaj mam ręcznik biały, szary z takim fajnym kapturkiem i z misiem. Tutaj, nie no, w ogóle ten kocyk bambusowy to jest jakiś odlot. To jest tak przyjemny materiał, taki cieniutki, delikatny. Tutaj kocyk taki bawełniany. Ten zestaw w ogóle tak mi się spodobał. Stwierdziłam, że do wózka będzie pięknie wyglądał. I tutaj mamy poduszkę muślinową. Do tego muślinowy taki otulacz. Po prostu jestem zachwycona. Boże, jak cudownie, że już mogę wszystko kompletować. Już wiem, w jakich kolorach. <laughs> Biel z szarością, chociaż przy Charlie, jako że to była dziewczynka, to też mieliśmy bardzo dużo białych i szarych rzeczy. Z dodatkiem różu, a teraz dodatkiem jest niebieski. Dziękuję bardzo.
Wziąłem się za segregowanie zdjęć, odbitek, które ostatnio wywołałem na printu.pl i jak sobie tak rozłożyłem te zdjęcia, to jest niesamowite. Ile zrobiliśmy od momentu, jak ten mały szkrab się urodził, ile miejsc, ile przepięknych miejsc odwiedziliśmy, to jest naprawdę niesamowite. Tu już sobie rozłożyłem, mniej więcej coś tam wymyślam, pogrupowałem. I jeszcze tutaj mam stertę zdjęć, które muszę przepatrzeć, sobie tutaj gdzieś rozłożę i pogrupuję. I dodatkowo jeszcze chcę Wam pokazać moją fotoksiążkę printu, nową fotoksiążkę printu, która jest w szablonie wakacyjnym i jest niesamowita. Każdy, kto, jak szukacie na przykład pomysłu na prezent albo po prostu, żeby sobie zawrzeć swoje zdjęcia jako pamiątkę gdzieś w domu, no to fotoksiążki printu to jest po prostu coś niesamowitego. Zobaczcie, oprócz tego, że jest naprawdę bardzo, bardzo dużo szablonów, to jest, tak jak mówię, wakacyjny, letni, ale jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Tak też te szablony, te fotoksiążki printu możecie sobie edytować, żeby na przykład tutaj były 4 zdjęcia, a tu już tylko 3. I jest to piękne wspomnienie. Zobaczcie, tutaj z Dubaju na przykład jedno zdjęcie. Tajlandia. Piękne wspomnienia na papierze. Najlepsza rzecz na świecie. Najlepszy pomysł na świecie, najlepszy prezent na świecie, ale też prezent dla kogoś, ale też właśnie dla siebie, na pamiątkę.